Cześć, ja jestem HIV, zapraszam Was na zagranie poświęcone graczom hardkorowym. Termometr po prostu szaleje. Patrzę na niego w tej chwili, oczom nie wierzę, przekręcił skalę. Oczywiście jest to jakiś chiński bubel, ale i tak mnie przeraża, bo ile jest w tej chwili w słońcu, nie mam pojęcia. Nie chcę o tym myśleć. Słuchajcie, długo mnie nie było, standardowo, jak zwykle. Dlaczego? Grałem w Killzona, DLC nowe pojawiło się pod tytułem Intercept. Bardzo fajna kooperacja, ja uwielbiam kooperację, szczególnie jeśli chodzi o odpieranie fal wrogów. Ale to nie był główny powód. Główny powód mojego, że tak powiem, przestoju to było Destiny, niesamowita gra. Ograłem solidnie alfę, ograłem betę, zakochałem się w tej becie. Ze znajomymi tak ostro koopowaliśmy. Nie mylić tego słowa z innym. No, masakra, po prostu masakra. 9 września, przybywaj. Zauważyliście pewne zmiany w moim kąciku? A tutaj. Potrzebowałem mieć dostęp do konsol, do wszystkich, z których korzystam intensywnie. A w tym przypadku jest to PS3, czyli Call of Duty, Modern Warfare 3, PS4 z przyczyn oczywistych. I tam u góry jest miejsce na Xboxa One. Tak, na Xboxa One. Największa półeczka, ponieważ ta konsola jest najszersza. Nie ma miejsca na Wii U? W przyszłości Wii U też się zmieści. Tu obok monitora, na samym dole. Tam jest przewidziane miejsce na Wii U. Także będę miał komplet. To wszystko mi jest potrzebne między innymi dlatego, że ja zgrywam materiały wideo, żeby wrzucać na YouTube'a. I to jest bardzo przydatne. Mam nagrywarkę w PC-cie oczywiście do tego, więc kabelkiem cyk, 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 do komputera się podpinam. I jest to jakby bardzo wygodne, że mam tę konsolę tutaj. A poza tym ja tutaj teraz gram. To jest mój kącik, nie gram już na dużym telewizorze, w dużym pokoju, w salonie tak zwanym. Wiecie, o czym mówię? A jeśli nie, to obejrzyjcie poprzednie odcinki zagrania. Dla mnie jest to bardzo praktyczne rozwiązanie, także przygotujcie się do takiego ustawienia w kolejnych odcinkach. Tak to będzie wyglądało, a od września Xbox One tam się pojawi. Lecimy z tematem głównym. Gracze hardkorowi. Często posługujemy się tym określeniem. Gracz hardkorowy. Jestem graczem hardkorowym. Ty jesteś graczem hardkorowym. Hardkorujesz, jesteś hardkorowcem. Co to znaczy gracz hardkorowy? Patrząc z zewnątrz wygląda to inaczej niż definicja, która się nasuwa. A jak brzmi ta definicja? Ja jej nie znam. Definicji gracza hardkorowego nie ma, nikt nie stworzył i chyba nikt nie stworzy, ponieważ jest tu bardzo dużo zmiennych. Ja spytałem swojego syna, kim jest gracz hardkorowy. Młody odpowiedział, że hardkorowiec to jest ktoś, kto dużo gra. To jest taka dosyć oczywista odpowiedź. Ale czy każdy, kto gra dużo, to jest hardkorowiec? Teoretycznie tak, ale niekoniecznie. Przecież może grać dużo, ale bardzo płytko, w sensie takim, że ma dużo gier, bo go na to stać.
I wszystkie ogrywa po 3 godziny, po 4 godziny. No oczywiście w tych czasach niektóre gry kończy w tym jakby przedziale, w tym okienku. Ale nie do tego pije. On może sobie tak pykać, bo nie ma innych zajęć w życiu, ale nie robi tego jakby od serca. To nie jest jego hobby, tylko sposób na zabicie czasu. Wiecie, to trzeba tak delikatnie rozgraniczyć. A co powiecie o człowieku, który ma lat tak jak ja, prawie 4 dychy lub w tych okolicach, około 40 lat i siłą rzeczy nie ma tyle czasu, żeby poświęcać 8 godzin dziennie na granie, ale gra każdego wieczora regularnie, czyli wieczór w wieczór muci. Rodzina idzie spać, a on ma rytuał. Odpala konsolę, obstawia się jedzeniem, piciem, cokolwiek, jaki tam ma pattern i gra. Zawsze, dzień w dzień, znaczy noc w noc. Czy to nie jest gracz hardkorowy? Według mnie to jest właśnie gracz hardkorowy. Gry są jego hobby, totalnie hobby. On nie poświęca czasu na oglądanie telewizji i durnych seriali. Leżenie przed telewizorem i tracenie czasu i sposób na zaśnięcie. No wiele ludzi tak podchodzi do tego tematu. A gry to jest jednak aktywny, aktywny wypoczynek, o, można tak to określić. Także moim zdaniem osoba, która w ten sposób gra, czyli niezbyt wiele, ale regularnie, to jest hardkorowiec. Czy człowiek, który calakuje gry, to jest hardkorowiec? Czy taki gracz jest hardkorowcem? I tak i nie, to zależy jak do tego podejść. Ale jednak bardziej jest niż nie jest. Calakowanie gier wymaga ogromnego zaangażowania. Nie będę wchodził w tej chwili w polemikę sam z sobą. <laughs> Czy kiedyś było to trudniejsze, teraz jest łatwiejsze. Zdobycie calaka tak czy owak w tych czasach wciąż jest wyzwaniem. On zawsze albo jest trudny, albo wymaga sporo czasu. Gracz hardkorowy to na pewno taki, którego hobby to granie. To dosyć oczywiste, tak, ale wyobraźcie sobie, że jako gracz hardkorowy interesuje się grą. Teraz jest na fali Destiny, coś to mnie urzeka. Gracz hardkorowy interesuje się tą grą ponad stan. Czyta fora. W przypadku tej gry, gdzie są jakieś luty, jak coś przejść, jak zdobyć, on tym żyje. On wyszukuje informacji i sprawdza w grze. On tym żyje. Dla niego jest najważniejsze to, co się dzieje w tej grze. On coś musi zobaczyć, musi zebrać, musi to mieć, chociaż nic z tego nie wynika. Może będzie miał statystyki troszeczkę wyższe ataku czy czegokolwiek, to nie ma znaczenia. Ale ten gracz tym żyje. Wyobraźcie sobie, że jeden z moich kumpli podczas bety Destiny, teraz kiedy były wyzwania Iron Banner, on był w stanie ustawić sobie budzik na godzinę 3 nad ranem, żeby wstać i żeby zagrać w Iron Banner wyzwanie. I to jest hardkorowiec. Gracz, który rozpoczyna swój dzień od przejrzenia serwisów branżowych, internetowych, czy też prasy branżowej, a nie Onetu czy innego informacyjnego stricte serwisu, to jest gracz hardkorowy. Dla niego najważniejsze jest to, kiedy pojawi się nowy trailer Tekkena 7, kiedy nowa prezentacja Wiedźmina będzie, czy też kiedy nowy Call of Duty zostanie wydane, albo nowy trailer tej gry się pokaże. I to jest właśnie gracz hardkorowy. Gracz hardkorowy to taki też, moim zdaniem, który chodzi w ciuchach. Ja specjalnie na ten odcinek nie ubrałem żadnej koszulki z Marianem, czy z Call of Duty, czy z czymkolwiek, ale to są właśnie, moim zdaniem, gracze hardkorowi, którzy pokazują światu. Patrzcie, ja gram, jestem z tego dumny. Gierki są dla dzieci?
To o was sądzę. Oczywiście gracz hardkorowy to też taki, który zbiera wersje kolekcjonerskie gier. Jest w stanie wydać 4-5 stówek za to, że oprócz gry wartej powiedzmy 200 zł, ma figurkę, którą jest w stanie postawić na półce obok konsoli. To jest też gracz hardkorowy. Gdybym ja miał się określić dzisiaj jako gracz, czy jestem hardkorowcem, myślę, że stwierdziłbym, że nie jestem hardkorowcem. Ja po prostu nie mam czasu, nie mogę poświęcać swojego życia w całości na granie, bo robię kilka rzeczy jeszcze oprócz grania, ale mogę powiedzieć, że jestem power playerem. Power player to jest taka osoba, która zacietrzewia się na punkcie jednej gry lub kilku gier w swoim życiu i ja tak właśnie robię. Zarzuciłem kotwicę na Call of Duty Modern Warfare na PlayStation 3 i nawalam do tej pory. Zresztą tutaj zobaczcie, co się dzieje, jaki mam wynik. Wiem. Jak znacie jakąś dobrą lecznicę, dajcie namiar. Na PS4 nawalam jak szalony w Call of Duty Ghosts w trybie Extinction, czyli wyginięcie. Tak, tak, nie multiplayer, tylko Extinction. Na PC nie gram i czekam teraz na Xboxa One i pewnie tam wsiąknę w Forza Motorsport 5 online i pewnie mnie Titanfall wciągnie niesamowicie, no bo nie widzę innego wyjścia, tym bardziej, że mam ekipę, która już gra i tylko na mnie czeka. A teraz zaryzykuję taką tezę, że swojego czasu, kiedy piractwo, uwaga, kiedy piractwo było na topie, bo taka prawda jest, kilka lat temu za czasów PS2 szczególnie i pierwszego Xboxa, piractwo chyba kształtowało hardkorowość. Przecież każda PS2 i Xbox były do złamania bez problemu. Później Xbox 360 pękł dosyć szybko. Do dzisiaj ludzie grają niesamowicie dużo na tych Xboxach. Sprzedaż gier oryginalnych na Xboxa 360 w Polsce prawie nie istnieje. To jest margines, naprawdę. W porównaniu do PlayStation to jest 1/4. PS3 też zostało złamane, też już można grać, nawet online można piracić na PlayStation 3. Piję do tego, że piractwo jest wylęgarnią hardkorowców. Bo jeśli ktoś ma dostęp do gier łatwy i nieograniczony, to ściąga te gry z internetu, czy jakkolwiek je dostaje, wrzuca na ten dysk twardy konsoli, czy tam na płytach wypala, jak tam chce. I słuchajcie, i on ma dostęp do wszystkiego i gra. Tu, tam, trach, ciach, bach, wszystko liże, tak, o wiecie, jak ten cukierek przez szybkę, tak dotyka, dotyka, bo nie ma czasu na wszystko, bo musi wszystko, wszystko zobaczyć. No nie wiem, ci ludzie lubią się pochwalić w towarzystwie, napisać na forach, grałem w to, przeszedłem to. Chociaż nie wiem, czy oni kończą, ci właśnie, którzy korzystają z tych gier spiraconych, nie wiem, czy oni kończą gry, czy po prostu zaliczają, oglądają. To jest oglądanie gier, to jest mniej więcej tak, jak ktoś ogląda zapisy gier na YouTubie, takie między innymi jak ja robię. I on je tylko przegląda na zasadzie klikania na YouTubie. Tu obejrzy minutę, tu obejrzy minutę, cyk, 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 przejdzie dalej, następnej. On już wie, że widział. On widział, bo faktycznie ma piękne filmiki w 1080p, więc on to widział. Nie grał, nie czuł, nie doświadczył tego, bo to jest zupełnie inne doznanie, jak się gra, jak się ogląda. I to jest to samo myślę w przypadku piractwa. Co o tym sądzicie? Dajcie znać proszę w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat.
Jaką wy macie definicję gracza hardkorowego? Krótko i na temat napiszcie. Najlepsze z waszych definicji podsumuję w odcinku DLC do bieżącego. Granie mobilne. Swojego czasu bardzo mnie kręciło, a teraz przestaję. Oto kilka słów na ten temat. Nie wiem, czy macie tak samo jak ja, ale od pewnego czasu zauważyłem, że granie na handheldach, czyli na przenośnych konsolach, nie bardzo mnie kręci. Mam fajne tytuły, na PS Vita szczególnie, ostatnio Ratchet & Clank Trilogy, czyli nostalgiczna podróż w lata świetności PlayStation 2. Gra, trylogia wspaniała, no po prostu wspaniała, a jednak nie chce mi się w to grać tak, jak powinno mi się chcieć. 3DS lata temu strasznie mnie kręcił, te minigry polegające na rysowaniu, nakreśleniu na monitorze czegoś, na dmuchaniu w mikrofon, na gadaniu do niego. No, wspaniała zabawa. Natomiast dzisiaj powiem wam o 3DS-ie kompletnie nie, nawet nie myślę, nawet nie myślę. PS Vita leży, zbiera kurz na półce, może pracować jako przycisk do papieru. A grać mi się jakoś na niej specjalnie nie chce. Nie wiem, o co chodzi. PS4, Xbox One, PS3, Xbox 360 jak najbardziej. Wii, Wii U. Natomiast przenośne systemy no jakoś nie bardzo. Nie wiem, czy to starość, czy już tak jest źle ze mną. To samo jest z telefonami, no ani Android, ani iOS jakoś specjalnie mnie nie kręcą. Znaczy nagrałem się oczywiście swoje setki godzin wygrałem już na tych systemach, ale nie widzę jakby przyszłości w graniu takim mobilnym na telefonach. I nie chodzi ani o moc obliczeniową, bo współczesne telefony już potrafią bardzo dużo. Real Racing 3, pół roku grania było w moim przypadku na kiblu. Sesje ciśnięcia klocka przedłużały się do pół godziny za każdym razem, w każdym podejściu. Ale no nie mogę już, przejadło mi się. <laughs> Operator kamery, nie wiem czemu śmieje się. <laughs> Nie wiem zupełnie, o co mu chodzi. No tak czy siak, mobilne granie traci na atrakcyjności. Deweloperzy nie wysilają się, żeby jakieś nowe pomysły wdrażać. Oni robią to, co jest w stacjonarnych konsolach. No i imersja, no to nie ten poziom zupełnie. Także granie mobilne według mnie powoli umiera, niestety. Swojego czasu kupiłem PS Vita i strasznie się czuję dzisiaj okłamany, bo konsola miała świetny start. Wydałem na nią ogrom pieniędzy, ponad 1000 zł.
A ona w tej chwili, no niestety zbiera kurz. Przede wszystkim jasne, są jakieś fajne składanki, tam z PlayStation 2, 3, bla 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 bla, jest kilka jednak ekskluzywów, które też ograłem, Wipeout, Killzone i tak dalej. Ale ogólnie ta konsola, no niestety kurzy się, także czuję się bardzo okłamany. Bardzo dużo grałem swojego czasu na smartfonie. Ja akurat mam Note'a 2 z dużym ekranem, także to jest dosyć mocny telefon, wygodny, po prostu wygodny do grania, nawet dotykowego. Ale też mi się przejadło, no nie wiem, granie niestety mobilne jakoś traci dla mnie sens, chyba że jest potrzeba sytuacji. A jednak czasami zdarzają się gry, po które warto sięgnąć i jedna z nich to jest Fight Back, gra od Ninja Theory. To jest gra free to play, polecam wam. Nie trzeba wydawać pieniędzy, żeby grać. Oczywiście znacznie łatwiej, bo tam są kredyty, które się kończą, wypadałoby je mieć, żeby kontynuować. Wchodzi koleś, słuchajcie, wchodzi koleś na miejscówkę, rozwala, pięknie się to wszystko paluszkami tam obsługuje. Bardzo intuicyjne sterowanie, jest mega, jest mega masakra. Koleś zbiera przedmioty, pałki, noże i tak dalej. Oprócz tego jakimś ogromnym gunem rozwala wszystkich. Gra się miodnie. Oczywiście nie na długo, ale wielka przyjemność. Spróbujcie. Wreszcie znamy oficjalną cenę Xboxa One. Skończyły się przepychanki, ja już złożyłem preorder. 1699, 1999 wersja z Kinectem, bez Kinecta, ta droższa oczywiście z Kinectem, oprócz tego gry w wersji cyfrowej do ściągnięcia. Wszyscy chyba już wiedzą, bo dosyć dawno ten news powstał, ale słuchajcie, sprawdziły się mniej więcej ceny, które ja dawno temu przewidywałem. Są troszeczkę, troszeczkę fajniejsze niż te, o których się wcześniej mówiło. Bardzo dobrze, bo chyba konkurencja PlayStation jakby wymusiła tę sytuację. Bardzo dobrze, 5 września, pamiętajcie, Xbox One na polskim rynku będzie się działo. Hashtag nikogo, czyli polska branża. Tym razem o Secret Service i o reboocie, no tak to nazwijmy, reboot tego magazynu. Przysporzył bólu dupy wielu polskim, no nie tylko dziennikarzom, tylko ogólnie branżowcom. Słuchajcie, tego nie rozumiem. Oczywiście można mieć zastrzeżenia do jakby komunikacji PR-owej, marketingowego podejścia do tematu redakcji Secret Service'u, że tam powiedzmy zataili tę zbiórkę. Nie widzę w tym nic złego, chłopaki widocznie nie mają kasy tyle, ile by chcieli, ile by potrzebowali. No słuchajcie, 100 tysięcy wyłożyć na druk kilku numerów magazynu to nie jest proste. W ten sposób, oczywiście zbiórka się udała, mają kupę kasy i bardzo dobrze udało im się. Ja was wspieram, Secret Service. Nie patrzcie na to, że jest ból dupy, bo ból dupy ludzie zawsze mają. Tym razem w hejcie pewne zjawisko, które mnie strasznie irytuje, mianowicie tłumaczenie pewnego slangu reklamowego, który w języku angielskim bardzo fajnie się sprawdza, a w polskim zupełnie nie. Chodzi dokładnie o słowo experience, czyli doświadczenie, tłumaczone bezpośrednio tak jakby dosłownie, bez tego human touch, pozdro Chmielarz Adrian, bez wyczucia kontekstu, kompletnie mi się to nie podoba. Dzięki temu z informacji prasowych dowiaduję się, że będę miał niesamowite doświadczenia z grą.
No, brzmi to kretyńsko. Kilka synonimów. Wrażenie, odczucie, doznanie. Najgorsze jest to, że to koślawe tłumaczenie jest ślepo kopiowane we wszelkich portalach internetowych, więc idzie w świat równo. W związku z tym specom od PR i marketingu życzę więcej wyczucia. Wyczucie równa się sense of the situation. <laughs> Swojego czasu recenzowałem słuchawki Sony Gold i Sony Pulse. Recenzowałem, porównywałem mniej więcej. Mam nadzieję, że pamiętacie, jeśli nie, to tutaj widzicie filmik, link, możecie obejrzeć. Słuchajcie, i teraz tak, niedługo premiera Xboxa One nadchodzi. I co? Jeśli ktoś ma takie słuchawki do konsoli Sony, a ma właśnie PS3, PS4 z takimi słuchawkami i chciałby te słuchawki podłączyć do Xbox One'a, no to teoretycznie się nie da. Ale w praktyce się da. Jak to zrobić? Obejrzyjcie ten filmik. W poprzednim zagraniu oczywiście organizowałem konkurs, w którym do wygrania był kod promocyjny, który można zrealizować w sklepie X-Game Center. Kod o wartości 100 zł. Zwycięzcą został Arek Konstańczak. Gratuluję, kod wyślę do Ciebie drogą mailową, to znaczy dokładnie za pośrednictwem Facebooka. Czas na kolejny konkurs. Tym razem ponownie jest do wygrania bon o wartości 100 zł do wykorzystania w sklepie internetowym X-Game Center. Co zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Wbijcie na Facebooka mojego zagrania, udostępnijcie post z tym filmem na swoim wallu i napiszcie, dlaczego uważacie się za, w komentarzu do tego udostępnienia, dlaczego uważacie się za graczy hardkorowych. Bardzo proste. Rozwiązanie w kolejnym zagraniu. Nara. To znaczy powodzenia. To wszystko tym razem. Miało być krótko, wyszło jak zwykle. Nie potrafię robić krótkich odcinków, sorry. Jestem zbyt rozgadany, mam za dużo rzeczy do powiedzenia zawsze. Może gdybym robił codziennie odcinki, to by to coś zmieniło. <laughs> Już to widzę. Słuchajcie, dobra. Dzięki. Pamiętajcie o komentarzach, bierzcie udział w konkursie, szerujcie, lajkujcie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo tego potrzebuję. Aha, swoją drogą dzięki za 2000 ponad już subów na YouTubie. Rewelacja. To lubię, to lubię. Me gusta. <laughs> Trzymajcie się, na razie, cześć. Uzależnia człowieka niesamowicie, bo to jest uzależniające, bo to jest uzależniające. Pot się ze mnie leje, no po prostu tragedia. Tak się nie da pracować. Nie da się tak pracować. O ile to można nazwać pracą. O. Dobra koszulka nie jest zła.